W dzisiejszym odcinku będzie o zaczynaniu wszystkiego od nowa. Otóż wiele osób wierzy, że zmiana pracy lub przebranżowienie oznacza konieczność zaczynania od zera. I to błędne przekonanie może skutecznie, naprawdę skutecznie blokować nas przed podejmowaniem nowych decyzji. Ale prawda jest taka, że my nie zaczynamy od zera. Każde doświadczenie, zarówno te trudne, jak i pozytywne, które nas spotkały, które zdobyliśmy w poprzednich miejscach pracy, staje się solidnym fundamentem dla dalszej przyszłości. Mogą to być konkretne umiejętności, jakie zdobyliśmy, lub certyfikaty, jakie udało nam się pozyskać, które potwierdzają naszą wiedzę i kompetencje. Ale mogą to być też sytuacje, w których nauczyliśmy się na przykład zarządzać czasem, albo zespołem, albo projektami. Dzięki temu możemy unikać błędów, które popełnialiśmy wcześniej oraz wykorzystywać sprawdzone metody, które okazały się skuteczne w przeszłości. Więc powtarzam jeszcze raz, nie zaczynamy od zera. Na przykład, jeśli w poprzedniej pracy zdobyliśmy certyfikat z zarządzania projektami, nie wiem, na przykład PRINCE albo PMP, to nawet jeśli teraz zmieniamy branżę, to te umiejętności związane z planowaniem, organizacją i realizacją projektów będą cenne w nowym środowisku. Tutaj się nic nie zmienia. Podobnie sytuacje, w których mieliśmy do czynienia na przykład z trudnymi klientami, negocjacjami czy rozwiązywaniem konfliktów, uczą nas radzenia sobie z presją, co jest nieocenione w każdej pracy. Trzeba to tylko pokazać dobrze w CV i na rozmowie rekrutacyjnej. Doświadczenie to także znajomość i kontakty, które budowaliśmy przez lata. Często niedoceniane. Networking, czyli sieć kontaktów zawodowych, może być kluczem do znalezienia nowych możliwości, zdobycia naprawdę wartościowych rekomendacji lub wsparcia w trudnych momentach podczas szukania pracy. Na przykład, gdy osoba, z którą kiedyś pracowaliśmy, może polecić nas nowemu pracodawcy lub wskazać nam drogę do ciekawej współpracy. Bardzo często handlowcy przechodzą z firmy do firmy, właśnie wykorzystują te kontakty i są cennym nabytkiem dla nowej firmy. To, co jest potrzebne, to oczywiście w nowej pracy, to wykazanie się, zbudowanie autorytetu, profesjonalizmu. I to na pewno zajmie trochę czasu i tutaj faktycznie, można powiedzieć, zaczynamy od zera, ale bazujemy już na doświadczeniu, które mamy, które znamy i zrobimy to lepiej i szybciej. Dlatego ja jestem daleka od stwierdzenia, że zaczynamy zupełnie od zera. Wręcz przeciwnie, zaczynamy z całym bogactwem doświadczeń, które zdobyliśmy wcześniej, niezależnie od tego, czy zmieniamy sektor, czy kierunek kariery, czy przebranżawiamy się, czy zakładamy własną działalność, jesteśmy bogatsi o to, czego już się nauczyliśmy. Jesteśmy starsi i nie tylko dlatego, że lata lecą, ale o to nasze doświadczenie.
Jesteśmy dojrzalsi zawodowo, też emocjonalnie, pozwala nam się to czasami zdystansować, też z nowymi wyzwaniami, które na nas czekają. Więc podsumowując, zachęcam do podejmowania odważnych decyzji i wychodzenia ze strefy komfortu. Pamiętajmy, że nigdy nie zaczynamy od zera. Mamy za sobą bagaż doświadczeń i umiejętności, kontaktów, które mogą nas wesprzeć w każdej nowej sytuacji zawodowej. Trzeba tylko umieć to odpowiednio pokazać i zaprezentować nowemu pracodawcy albo wykorzystać w nowej roli.